Hej, witam was, ja jestem Mavlox i witajcie w kolejnym odcinku z Don't Starve. Zaczynamy dzień 22 i tak, zaszły małe zmiany, ponieważ doszła nowa aktualizacja, która wnosi całkiem dużo nowości. Jedną z większych nowości jest, jak już możecie sami zauważyć, po prawej stronie oprócz paska tutaj naszego nasycenia, w ogóle zjedzmy sobie coś. Dobra, mamy i paska życia, mamy pasek, jakby to powiedzieć, to jest taki nasz stan psychiki. O co teraz dokładnie chodzi? Chodzi o to, że jeżeli on będzie nam spadnie nam dosyć nisko, tak nie wiem, poniżej poziomu 70, poniżej albo jeszcze mniej, to wtedy nasza głowa zaczyna nas boleć, wszystko nam się kręci, mamy jakieś, nie wiem, omamy, w ogóle widzimy coś, czego w ogóle nie ma, jakieś stwory i inne głupoty. Zresztą przekonamy się sami, bo to widać raczej tylko w nocy. No i co my tutaj zrobiliśmy sobie? Zrobiłem sobie farmę. O, nie tak. Zrobiłem sobie farmę. Farmę trawki. Trochę dziwnie to brzmi, ale tak, będziemy <laughs> sobie trawkę tutaj hodowali. Dlatego, że ona się bardzo przyda potem, żeby mieć zapas liny i tak dalej, i tak dalej. Trochę kupy nazbierałem, żeby to wszystko użyźnić. Więc zróbmy sobie teraz to i jaki dzisiaj będzie plan. Ja mam dzisiaj taki plan, żeby... Bo ta aktualizacja wnosi coś takiego, że już nie mamy punktów nauki. Od tej aktualizacji deweloperzy chyba się... Nie wiem. Nie wiem dlaczego, ale usunęli po prostu punkty nauki i nie ma już ich. Za to teraz jest prototype, czyli można po uzbieraniu odpowiednich ilości minerałów, surowców, za chwilę wam to zademonstruję, na przykład z Alchemy Engine. Już nie ma czegoś takiego jak to tam było ostatnio, jak to tam było? Coś tutaj było, ale teraz jest prototype. Research było, o właśnie. Teraz jest prototype po prostu i jak uzbieramy odpowiednią ilość materiałów, to możemy zrobić sobie prototyp i potem już bez punktów nauki robić to normalnie, bez tam żadnych zbierań właśnie, zbieractwa tego punktów nauki i tak dalej. Co to jest? Durian. O. Ciacho nam się zrobiło. Zjedzmy. O! I dzisiaj teraz niektóre jedzenie zależy jakim gramy bohaterem, ale na przykład na naszego Wilsona on nie lubi tych ciast i spada mu, jak widzicie, na stan psychiki i trzeba teraz coś lepszego zjeść. Cukierki bardzo poprawiają ten stan psychiki, ale Ale cukierki jeszcze nie wiem, jak się robi. No i dobra, i co dzisiaj mam zamiar zrobić? Mam dzisiaj zamiar zrobić sobie Alchemy Engine. Ponieważ tutaj teraz w tej aktualizacji zaszła zmiana i chcę zrobić sobie Iceboxa. Żeby zrobić Iceboxa, potrzebny jest Alchemy Engine. No i teraz tak. Czy mamy tak? Złotko mamy. Gdzie to było? Nie, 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 nie. Złoto mamy 6. A my mamy tylko 4. No to trzeba będzie się wybrać na tamtą wyspę. Alchemy Engine. 4 ścięte kamienie i 4 deski. O! <laughs> Dobra, sorry, nie chciałem cię zabić, ale to szczegół. 4 i 4 mamy. Dobra, to mamy to wszystko. O Boże. Zaraz będzie, kurde, noc. Ja pierdzielę, to tak szybko. W ogóle mam ptaka. Bo mi się złapał w ten. Więc go ubijmy od razu. Dobra, piórko się przyda. Teraz tak. Kurde, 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 kurde. Trzeba się będzie wybrać na tamtą wyspę. W aktualizacji doszło dużo różnych przedmiotów w zakładce Magic. Jak widzicie, można to jakieś robić jakieś nowe w ogóle miecze, a pancerze i w ogóle, ale nie wiem, jak na razie zdobyć. To jest chyba dusza czy coś takiego. To już w ogóle jakoś nie wiem. Trochę się boję, bo jak pierwszy raz zobaczyłem te takie zjawy, które mnie nawiedzają w czasie nocy, to ja mówię, ja pierdzielę, ta gra się robi coraz to straszniejsza. W ogóle kuliczek się gdzieś podział daleko i nie dojdziesz do domu, sorry. Dobra, ale wracamy. Kurczę, szybko, szybko to też noc zaszła, ja nie wiem, ledwo co zacząłem nagrywać i już. Ale dobra. Ale dobra, zrobimy sobie jedzonko. I... Aha, to już mam upieczone, dobra. I wyjdziemy... No, to też mam upieczone. To sobie upichcimy. I pójdziemy sobie na tamtą wyspę. Żeby pozbierać sobie troszeczkę złota. Właśnie, właśnie, właśnie. Teraz tak. Kurczę, Icebox się przyda, Icebox się bardzo przyda. Trochę kupy jeszcze, <laughs> żeby użyźnić naszą trawkę. Jak widzicie, też z tą aktualizacją poblokowały się niektóre przedmioty. O, on bardzo lubi nasze pulpeciki. Pulpeciki są bardzo dobre, więc będziemy je robić. Noc została, no i właśnie mamy o 78 i teraz się mogą pojawiać te zjawy. Zobaczymy, zobaczymy. Może będą, może wyjdą. To tu, gdzie jest czarno, to się takie oczy pojawiają. No zobaczymy, może będą. To jest naprawdę, ta gra się <laughs> robi trochę taki horror. Ale dobrze, ale dobrze. Cieszę się, że tutaj deweloperzy wprowadzają coś nowego.
do gry, a nie cały czas to samo. O, widzicie? What the fuck w ogóle, co to <laughs> jest? Jak ja to pierwszy raz zobaczyłem, to mówię, Boże, o, jest kolejny. Masakra. Nie, są też takie odgłosy. No, to jest po prostu wow. Tu jeszcze nieraz takie, nie wiem, zjawy jakby chodzą w ogóle koło nas tutaj gdzieś po naszym obozie i... O, widzicie to? Widzicie? Ja pierdolę, to jest po prostu masakra. <laughs> To jest naprawdę dobre. Ryje bania, nie powiem. <laughs> Zobaczcie to. Jak do tego podejdziemy, to akurat tutaj nic nie można zrobić z tym. Ale to jest naprawdę dobre. Ja pierdykam. Podobno tutaj, z tego co wiem, to tym mieczem i tak dalej, to można z tymi zjawami walczyć. Ale nie mam zielonego pojęcia, jak można w ogóle zdobyć te składniki na to. To mnie właśnie ciekawi. Ale dobra, najedzmy się, bo no jak widzicie, pulpeciki bardzo podnoszą nasz stan psychiki, co mnie <laughs> bardzo cieszy. Dobra, nastaje dzień, zaraz będziesz spokoi, bo normalnie... Dobra, co by tu włożyć? To by jeszcze upichcić szybko. Dobra, i wstał nowy dzień. I szybko tylko włożymy coś, żeby się już upuściło, jak wrócimy. I spierdzielamy do tego. Na tamtą wyspę. Okej. Zrobimy sobie iceboxa i będzie git. A jak potem sobie jeszcze zrobimy nasz własny ul, to już w ogóle będzie wow. Ale to dopiero nasze plany na przyszłość. A do tej pory postaramy się na razie tutaj przeżyć. Tamtą wyspę zaeksplorujemy sobie też już, mam nadzieję, że w niedługiej przyszłości, niedalekiej przyszłości. Tymczasem módlmy się, żeby nam psycha nie spadła i żeby nam nasz bohater nie zgłodniał. Czy tak, w ogóle czy ja mam... Nie mam, no ale dobra, zrobimy sobie kilofa. Dobra, skrzydełka sobie zjemy. One praktycznie nic nie robią, no ale... Tutaj wiem, że są te... O! To coś tutaj jest. No ja wolę nie atakować. O, i to jest też jedna z nowości. To jest... Odejdź stąd. To są ślady zwierząt. Co one robią, też na razie nie wiem, ale się dowiem. Dobra. Kopmy. Dobra, mamy złotko.
Czyli jeszcze jedno, jeszcze jedno nam brakuje. I teraz podobno złoto wypada też rzadziej. Więc mam nadzieję, że... O, akurat wypadło. No to dobra, to nie będziemy, to nie spędzimy tu dłuższej chwili. Lepiej stąd spadajmy. Ale ja też mam plan, żeby właśnie niedługo jakoś się lepiej uzbroić i napaść to coś tutaj, co tutaj jest i zapierdzielić mu to jajko. Jestem ciekawy, co to jajko robi. Co robi? Na pewno można coś zjeść, ale ciekawy jestem, czy z niego coś się może wykluć. Dobra. Idziemy, idziemy. Druga droga tutaj jest trochę. Ciekawe, co tam jest, jestem ciekawy. W ogóle na dole to... Aha, na dole jest tamto, dobra, okej. Myślałem, że tam na dole też jest jakaś wyspa, ale tam jest tylko połączenie z tamtymi naszymi Beefalo. No w ogóle tego. To trzeba sobie też zrobić czapeczkę. No ale trzeba zrobić czapeczkę sobie, która chroni nas właśnie przed atakiem naszych bawołów. Ale żeby zrobić sobie czapeczkę... O, ciekawe, czy to nasz bohater lubi. Żeby zrobić sobie taką czapeczkę, to trzeba zarąbać im skórę, a nie, to nie jest takie łatwe. Dobra, to teraz tak, wszystkie materiały trzeba zebrać. To jest nasze. To jest nasze. To jest potrzebne. I. Tak jest, możemy sobie zrobić. Tylko gdzie go postawić? O, gdzieś jakoś tutaj. O, tu. Tada! Pięknie. Okej. Dobra. I teraz tak. Mamy to, mamy to, mamy to. I teraz, żeby zrobić sobie iceboxa, potrzebny nam... Fuck, jeszcze to... <laughs> No nie, mogłem to zebrać, ale nie, teraz to już nie zdążymy. Bo zaraz nocka. Dechy. Dechy to nie problem, ścięty ten to też nie problem, to od razu sobie zróbmy jedną dechę i dwie cutstone'y. I włóżmy je od razu, żeby sobie na nas czekały już. Okej. Dobra. Dobra, dobra, dobra. A czy my w ogóle mamy jakąś pajęczynę? Mamy 11, wow, no to git. Pajęczyna będzie nam potrzebna do zrobienia siatki na owady, żeby złapać sobie pszczółki, bo pszczółki będą potrzebne. Czy w ogóle my nie mamy pszczółek żadnych? Nie, nie mamy, ale przecież nie będzie nam potrzebne, ponieważ mamy już materiały do zrobienia naszego ula, więc właśnie ul, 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 ul. Gdzie jest ul? Where are you?
Gdzie jest ul? Ul, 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 ul. Jest, B-box. 4 pszczółki, 2 deski i to. O, dobra, to się wszystko zrobi raczej w przyszłym odcinku. A my już się będziemy tu powoli żegnali. Ale jeszcze zanim, to chwileczkę, co by tutaj jeszcze tak na szybciora zrobić. Skrzynia. A właśnie, zrobimy sobie pułapkę. I postawimy ją tutaj, jest o, żeby ona nam tutaj na naszego kulika czekała. Jak on tylko wejdzie, od razu się złapie. Dobra, zdążymy jeszcze zebrać trochę naszych boróweczek i spierdzielamy do domu. Tu jest kolejny nasz ślad zwierzaka. Jestem ciekawy właśnie, dlaczego on tutaj... Jaką on tutaj rolę większą spełnia? Czy w ogóle coś nam pokazuje, czy coś, nie wiem. No dobra, no ale na dzisiaj to byłoby tyle. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Trochę żeśmy w nim zrobili. Zasadziliśmy naszą plantację trawki. Jakkolwiek by to nie brzmiało dziwnie, no ale co, najemy się od razu. Dobra. No co, zrobiliśmy sobie nasz Alchemy Engine. I na razie to na tyle. Ja wam serdecznie dziękuję. Pozdrawiam was, życzę wam miłego dnia i już niedługo zbliża się weekend. Na weekend też tutaj coś sobie zrobimy. Coś tam dla was przygotowałem. Życzę wam tutaj miłego już weekendu, tak na przyszłość. Pozdrawiam was, cześć i czołem, pa pa, hejka.